Powiem wam, że naprawdę nie wiem, o co chodzi z tym, że tutaj mi się nie produkuje przeprawa mimo T zero i w sensie typu planety T zero. O, akurat zaatakowali mi piraci. Że tutaj jest T zero i nie produkuje się przyprawa, a miałem tą kolonię, którą pierwszą założyłem i przyprawa się zaczęła od razu produkować. Myślę, że chodzi o to, że to była taka kolonia po prostu z misji, ona jest bardzo wyjątkowa. A tak to przyprawa dopiero zaczyna się produkować, jak sobie ustabilizujemy tutaj poziom, czyli od T jeden. Jeśli chodzi o ilość maksymalnej przyprawy, jest ona zależna od... Dobra, zaraz to wszystko wyjaśnię, jak się ich pozbędę. Wystrzeliłem znowu w kosmos. No, tak więc nie widzę innego wyjaśnienia, jak to, że tamta kolonia po prostu jest wyjątkowa, bo tak na T zero, no to się nie tworzy nic, nie? Mm. Tam się wyjątkowo po prostu jakoś ta przyprawa tworzy i to tak w miarę szybko. Mówię o tej harpii tutaj. Jeśli chodzi o maksymalną ilość przyprawy, jaka może się tworzyć, jest ona zależna od ilości miast. Ta z kolei jest, zale- jest zależna od typu. Czyli na T dwa dopiero drugie miasto będę mógł postawić. Dokładnie. No jeszcze na Edusę mi kurde piraci przylecieli. Natomiast jeśli chodzi o te kataklizmy i niestabilność, nie? Wychodzi na to, bo doczytałem.
Wychodzi na to, że faktycznie, jeśli ekosystem nie jest ustabilizowany całkowicie, to wtedy ten typ może spadać jakoś tam powoli, aż w końcu faktycznie spadnie. Natomiast jeśli chodzi o te kataklizmy, które się pojawiają, one się mogą pojawiać wszędzie. I one mogą po prostu doprowadzić, że gatunek wyminie w zwią- wyginie, w związku z czym po prostu zacznie też ten typ spadać. Dlatego to jest takie groźne i o to chodzi z tą stabilnością. Że po prostu musi być piramida wypełniona, żeby typ planety się utrzymywał. Uciekają gnoje. Także o to tutaj właśnie chodzi. Co ciekawe, taka ciekawostka. W ogóle Groksowie mogą żyć tylko na planetach T zero. A na innych wymierają. I <laughs> co się dowiedziałem, okazuje się... Dobra, może zrobię sobie to... Nie, muszę przejąć tamtą, nie, tamtą różową. Dowiedziałem się też, że standardowy poziom kolonizacji jest nieopłacalny i to, co się bardziej opłaca, to umieścić monolit, czyli takie coś, co umożliwia danemu gatunkowi, na przykład tutaj, jak już jest jakiś rozwinięty, albo tam, gdzie była... Hmm, tam była taka planetka, gdzie już była faza cywi- nie cywilizacji, tylko plemienia. Jeżeli tam umieścimy monolit, to wtedy po jakimś czasie to się stanie planeta mm, macierzysta nowej cywilizacji i wtedy można ją po prostu odkupić, jak się z nimi za zawrze sojusz. I wtedy mamy jakby tam te sześć miast, no nie? I ogólnie dużo tej przyprawy możemy produkować. Tak jak na każdej planecie macierzystej, bo planeta macierzysta jest zawsze wyjątkowa w ten sposób właśnie. I dlatego właśnie gromadzenie jakby planet macierzystych opłaca się koniec końców bardziej niż kolonizowanie. Ciekawe. I znowu ekokatastrofa jakaś. Czasolot coś nie podpisał się.
Z tą ceną. No także tyle z takich ciekawostek, co chciałem powiedzieć teraz. Jako katastrofa, no pomogę im, pomogę. Ale wy to już widzieliście, także sobie daruję nagrywania. Czasem się też zdarzy tak, że pojawia się jakiś sygnał na planecie, a to zasadzka i wcale nie było nic tutaj ciekawego poza piratami. Zobaczymy tu. Bo ogólnie tutaj leciałem, żeby skolonizować. Okej, coś jest. No i mamy to. Skolonizowałem też jedno, jeden układ i planetę z najdroższą z możliwych przypraw, czyli tutaj właśnie Kwiryniusz. I fajnie, cieszy mnie to. Idę ją właśnie terraformować. A to wam pokażę w sumie. Trochę mnie jedno imperium zaczyna wkurzać, bo przelecieli do nich Groxowie po dwa K H P jakieś statki i mnie wzywają, że mam sobie coś tam poradzić z nimi. I drą pizdę strasznie, jak się z nimi rozmawia. To jest druga sprawa, która mnie irytuje. Dobra, tutaj trzeba ogrzać mocno. Także podejrzewam, że ta woda będzie aż parowała. I atmosfery trochę wygenerować. Siup. O, od razu wyparowała. Pięknie. Dobra, rozgrzewam. Mam tutaj w gotowości rośliny. Jak widzicie, deszcz meteorytów spada. Wszystko idzie we właściwym kierunku.
Ale jest to planeta niebieska, więc może być problem, dlatego kupiłem więcej. Bo najgorzej, jak nie macie po prostu tyle, ile trzeba aparatury ze sobą i to stanie w miejscu i potem wracacie, a to znowu spieprzyło i musicie jeszcze więcej aparatury użyć. Także zawsze lepiej mieć tego pod ręką więcej i zrobić to na maksa. Aż się zaczęło wybulwiać. Jeszcze. Już wieloryb mają jakiś problem znowu. Aż się zrobiło zielono u nas. No i jest. Dobra, roślinki. Średnia. Mała. Duża. Ustabilizowany typ planety. Okej. No to tak właśnie zawsze po roślinach się pojawia ten komunikat, a z kolei na wiki było napisane tak, że ekosystem jak zaczyna niszczeć, czyli... No zresztą pokażę wam, jak jest napisane na wiki zaraz. No proszę, to wieloryb się faktycznie napieprza z czasolotem. No to... I to w dodatku się bardzo rozbudował. Więc być może faktycznie z tym czasolotem trzeba będzie się napierdzielać. Może i tak zrobię. Na razie wam to zostawiam, panowie. Mnie to nie obchodzi wcale. Więc tak, tutaj jest napisane, że planeta, na której wymrą wszystkie stworzenia i rośliny, staje się niestabilna, przez co powoli spada jej typ. Natomiast zapomnij o uzupełnieniu ekosystemu, bo zmiana może się cofnąć. No właśnie. Zapomnij o uzupełnieniu ekosystemu, przecież to ekosystem to są i rośliny, i, i zwierzęta, ale gra jakby w samych tam instrukcjach sugeruje bardziej tak, że chodzi tylko o rośliny, jeśli chodzi o tą niestabilność. Natomiast zwierzęta są dodatkiem, który mm, zapewnia taką pełen typ, jeśli chodzi o stworzenie na przykład miasta, nie? Dodatkowego. Czyli że oficjalnie nie jest to pełne T jeden czy tam T dwa, dopóki ekosystem nie jest całkiem yy, Uzupełniony, czyli i rośliny, i zwierzęta. Natomiast na stabilność wpływają tylko rośliny, chyba tak jak myślałem. Czyli że więcej niż jednego miasta nie postawimy, jeśli planeta jest T dwa, ale nie ma jeszcze yy, zwierząt. I sprawdzę to. Jeśli chcecie ukraść przyprawę jakiejś cywilizacji, ja wybrałem tutaj yy, Imperium Czasolot, bo widzę, że ich przyszłość chyba nie jest zbyt kolorowa. To po prostu znajdujecie taki o i kradniecie. Taki magazyn. Ktoś musi niestety zostać poświęcony Czasolot, zawsze tak to wygląda. A na razie wam tylko kradnę przyprawę, także nie srajcie, bo nie jest najgorzej. Kurwa, no to co mi podchodzisz pod promień? O. Teraz już się... O, teraz już się poważnie zaczynają denerwować, ale i tak jest sojusz, nic się takiego nie stało. Jeszcze szlak handlowy. Przecież oni mają tylko w ogóle najtańsze przyprawy, no bez jaj. Tu im trzeba będzie to zapierdzielić, nawet sam chyba to zrobię. Na razie nie wtrącam się, bo niech sobie będzie ten sojusz. Ale koniec końców... Aha, to oni im faktycznie tutaj przejmują. No to dobra, jebać ich. Bieloruk są moimi najdroższymi, najstarszymi przyjaciółmi, także pomogę, pomogę. I tak jeszcze prędko mnie nie będą atakować znowu te czasoloty. Gdzie żeście są? Odwalcie się od moich przyjaciół.